Bóg mnie wspomaga. Nauczanie domowe. 5 kwietnia. Księga proroka Izajasza, rozdział 50, wersety od 4 do 9. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu przez słowo krzepiące. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest ten, który mnie uniewinni. Kto się odważy toczyć spór ze mną? Wystąpmy razem, kto jest moim oskarżycielem? Niech się zbliży do mnie. Oto Pan Bóg mnie wspomaga. Któż mnie potępi? Prorok mówi w tym tekście o czterech działaniach Mesjasza: nauczaniu, słuchaniu, ofiarowaniu i pokutowaniu. W naszej pobożności mocno wybija się aspekt cierpień Mesjasza i w trakcie Wielkiego Tygodnia trudno go nie podkreślać. Ale zauważmy, iż tekst mówi o szerszej perspektywie, dużo bardziej osobowym przeżywaniu tego czasu, tego wydarzenia, tych sytuacji. Tu nie chodzi tylko o jeden moment, to nie chodzi tylko o jeden rodzaj przeżywania, doświadczania, reagowania. Tu jest pokazana cała osoba. Chciałbym, byśmy zwrócili uwagę na to, że tekst mówi o czterech częściach głowy Mesjasza. O języku, o uszach, o policzkach i o brodzie. Możemy przypisać tym czterem częściom ciała konkretne zadanie, bo o nich też mówi ten tekst. Język to komunikacja, uszy to posłuszeństwo, policzki to tożsamość i broda to godność. Mesjasz nie cofnął się przed żadnym z tych działań symbolizowanych przez właśnie te części. Działań, które bezpośrednio dotyczą jego misji, jego działania, jego posługi, jego bycia na świecie. To pokazuje też perspektywę i szerszą, i głębszą, i bogatszą.
Nie tylko to, że przyjął na siebie razy, no to prawda. To prawda, że nie zasłonił swojej twarzy przed zniewagami i opluciem. To prawda, że wystawił się na uderzenie, które porwały mu ciało, pokaleczyły i zniszczyły. I adorujemy Najświętsze Ciało Chrystusa w ten sposób za nas oddane na śmierć, ofiarowane z miłości. Ale w tym tekście znajduje się dużo więcej, ponieważ dzięki tak zarysowanemu działaniu Mesjasza, jego misji, jego sposobowi funkcjonowania, możemy zauważyć, że Mesjasz mówi, ukazuje prawdę. Przemawia również w trakcie męki, przemawia również w trakcie odchodzenia z tego świata i wiemy, że to są bardzo kluczowe słowa. Mesjasz słucha. On jest tym, który ciągle jest nastawiony na wolę Ojca, na to, aby zostało zrealizowane wszystko, do czego On jako sługa przykłada rękę. Mesjasz ofiaruje, oddaje się Bogu pod Jego osąd, pod Jego sprawiedliwość, pod Jego działanie, pod Jego wolę. I w końcu Mesjasz pokutuje, bowiem przebiega sąd nad złem, nad szatanem, nad grzechem i On oddaje swoje ciało na tę ofiarę, ofiarę miłości. Stąd w tym tekście ten fragment, kto jest moim oskarżycielem, kto może przeciwko mnie wystąpić. Widzimy zatem osobę Mesjasza, który świadomie podejmuje ekspiację, szeroko rozumianą, pełną. Nikt inny nie jest w stanie dokonać tego dzieła pojednania ludzi z Bogiem, upadłego człowieka ze Stwórcą. Możemy tylko przyjąć to, co Mesjasz uczynił, tak świadomie, tak w pełni jako osoba, jako człowiek, jako Syn Boga żywego. Zadanie dla Ciebie na dziś. Podziękuj za dar zbawienia Mesjaszowi. Niech Ci w tym dziękczynieniu błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.